Witajcie moi drodzy, kolejny wideoporadnik z cyklu Programujemy w Scratchu. Dziś pokażę Wam, jak napisać grę przygodową pod tytułem Ucieczka z labiryntu. Jak widzicie, w tle za mną chodzi już projekt finalny, w którym widzimy postać kota. Kot musi przedostać się tutaj do naszego labiryntu, do mety w naszym labiryncie. Powinienem unikać tutaj ducha. O, zagram sobie. Oj, niestety nie udało mi się od razu. Od razu, słuchajcie, widać, co się dzieje w momencie, kiedy duch nas złapie. Czyli mam energię, mam planszę, mam przejścia do kolejnych etapów i czas zabrać się za napisanie takiej gry. Tak jak powiedziałem, zapraszam do mojego wideoporadnika, w którym pokażę Wam, jak coś takiego należy wykonać. Po lewej stronie mam przygotowaną listę, którą będę sobie tutaj odpowiednio uzupełniał i będę również stosował się do tych poleceń, które sam sobie wcześniej przygotowałem. Na początku proponuję przygotowanie planszy. Będę to robił na planszy XY z kostką tutaj 30 punktów. Ja będę się poruszał po tych krateczkach i muszę je sobie teraz odpowiednio tutaj przygotować. Na początku pozmieniam sobie troszeczkę kolorystykę. Plansza, którą wykorzystuję, ma siatkę w kolorze niebieskim oraz oś X i Y oznaczoną kolorem szarym. Ja sobie teraz te kolory pozmieniam odpowiednio. Chciałbym, żeby u mnie wszystkie kratki były zaznaczone kolorem czarnym. To jest pierwsza część przygotowania naszej planszy. Druga część, muszę wprowadzić sobie odpowiednie obramowanie. Przyjąłem, że moja plansza będzie miała obwódkę w kolorze czerwonym i po tych polach mój duszek nie może się poruszać. Muszę teraz przeklikać sobie tutaj obramowanie tej mojej planszy. Środek mojej planszy chciałbym, żeby był oznaczony innym kolorem niż biały. No ja się będę poruszał po planszy w kolorze tutaj powiedzmy takim zielonym. Tak przygotowaną planszę odpowiednio zatytułuję. Niech to będzie, no może po polsku, poziom 1.
Dobrze. Natomiast to, co było tutaj tym moim domyślnym tłem, już mogę sobie usunąć. Plansza została przygotowana. Zatem pierwszy punkt z listy odhaczam. Następnie postanowiłem zmniejszyć kota tak, aby mieścił się w kratce i powinienem ustawić go na odpowiedniej pozycji startowej. Zmieniam nazwę z duszek na kot i będę go sobie ustawiał w pozycji startowej. Przyjąłem sobie, że pozycja startowa będzie albo w lewym górnym narożniku, albo w lewym dolnym narożniku. W sekcji wygląd biorę sobie klocek, ustaw rozmiar na 100%. Oczywiście to nie będzie 100%, tylko sprawdzę na początku 50. 25 to jest dobrze. Teraz gdzie nasz duszek powinien pojawić się na starcie? Przyjmujemy, że będziemy startowali z lewego górnego narożnika. Podejrzę sobie teraz, jaka jest jego pozycja w tym momencie, kiedy ja go sobie tutaj ustawiłem. Zobaczcie, komputer podpowiada, że to jest x równe minus 194, natomiast y 134. Oczywiście to nie mogą być takie wartości, tylko muszę je sobie tutaj odpowiednio wyrównać. Szerokość kratki mam na 30 punktów, czyli 240 odjąć 30 to już jest 210. Przeskoczę teraz do sekcji następnej kratki, skopiuję sobie te poziomy, tworzę sobie jeszcze 15 kolejnych punktów, czyli tutaj powinienem mieć x równe minus 195.
W środku następnej kratki to będzie 210, odjąć jeszcze 6.
Dobrze, teraz muszę ustawić sobie tutaj odpowiednią pozycję dla y. 180 to jest górna krawędź ekranu, odjąć 45, no to jest y równe 135. Drugi punkt z naszej listy uważam za zaliczony. Teraz powinienem zaprogramować sobie dowolną ilość plansz na wzór tej pierwszej. Zobaczcie, pierwszą planszę zostawiłem sobie tutaj taką gołą, można powiedzieć, bardzo łatwą, czyli nasz duszek może poruszać się wszędzie. To na dobrą sprawę nie jest labirynt, tylko no jakby jedna z jego komnat.
Zmieniając kolorystykę planszy drugiej, muszę pamiętać o doborze odpowiedniego koloru czerwonego. Ja oczywiście korzystam z narzędzia pobierz kolor. Zabieram ten kolor, który tutaj był i w planszy drugiej programuję sobie jakiś tutaj faktycznie labirynt. Ważne jest, moi drodzy, to, żeby nie zakolorować tego pierwszego miejsca, bo pamiętamy o tym, że nasz duszek będzie startował z tej samej pozycji. Można powiedzieć, że moje plansze zostały już odpowiednio spreparowane, zatem krok trzeci mogę uznać za wykonany. Następnie powinienem nauczyć mojego kota chodzić tak, aby omijał niedozwolone miejsca. Tu mi będą potrzebne skrypty zdarzenia. Kiedy klawisz zaczniemy od strzałki w dół naciśnięty, tu będę potrzebował ten klocek przesuń o 10 kroków. Tak? Z tym, że nie 10, a dokładnie 30, bo tyle wynosi szerokość jednej kratki, a ja muszę pamiętać, że poruszam się pomiędzy środkami tych kratek, czyli od środka jednej kratki do środka drugiej kratki jest dokładnie 30 kroków. Z tym, że tutaj pamiętam o nadaniu najpierw odpowiedniego kierunku, czyli kiedy klawisz strzałka w dół jest naciśnięty, ustaw kierunek w dół. Pamiętamy, że to jest kierunek 180. No i teraz mogę już sobie przetestować. Jak widzicie, lisek poszedł na dół, ale nam się tutaj obrócił. Muszę szybciutko to zmienić. W sekcji tutaj kierunek wyznaczam styl obrotów na lewo-prawo. Na razie, jak widzicie, mój duszek przemieszcza się po całej planszy, może również wejść na to pole takie niedozwolone, czyli na kolor czerwony, bo on jeszcze tego koloru nie widzi. Ja go teraz muszę nauczyć rozróżniać tego koloru i zrobię to w następujący sposób. Jeżeli tutaj mi taki czujnik będzie potrzebny, dotyka koloru, o, tylko tutaj jakiego koloru wybiorę sobie z listy tutaj narzędzie pobierz kolor i proszę bardzo, z dowolnego miejsca na ekranie mogę pobrać sobie jakiś kolor. Dla mnie to będzie ten czerwony i tutaj mu zadeklaruję, żeby w tym momencie, kiedy dotknie tego koloru, przeskoczył o minus 30 kroków. No bo skrypt już wie, w którą stronę się porusza i teraz wie, jak te 30, minus te, jak ma te minus 30 kroków nam przesunąć. Zobaczcie, biegnę sobie na dół Zapewne słychać, klikam, widać tutaj po obramowaniu mojego skryptu, że skrypt próbuje się włączyć, ale nasza postać zostaje na miejscu, tak? Czyli on, można powiedzieć, na ułamek sekundy wskoczył na to pole i został szybko przywrócony na pole tutaj oznaczone właściwym kolorem. No to teraz powinienem tylko i wyłącznie zduplikować te skrypty tak, żeby postać poruszała się we wszystkich czterech kierunkach. Uruchamiam nasz skrypt, testuję. Okazuje się, że nasz duszek, jak widzicie, przemieszcza się we wszystkich kierunkach i omija za każdym razem, zobaczcie, czerwone pola. Sprawdzę to jeszcze na innej planszy. Wybiorę sobie w tej chwili drugą planszę. Jak widzicie, to działa. Czyli nasz duszek nauczył się chodzić i omija niedozwolone miejsca. Ten krok uznajemy za wykonany. No to teraz czas na zaprogramowanie miejsca w labiryncie, które będą nas przenosiły do kolejnych plansz. I ja to zrobię w następujący sposób. Zmień tło na poziom 1. Dobra, czyli za każdym razem jak kliknę chorągiewkę, kot wyląduje na planszy z numerem 1. Klikam zieloną strzałeczkę, wróciłem do planszy numer 1. Teraz trzeba oczywiście te miejsca na planszy zaznaczyć. U mnie one będą oznaczone kolorem takim tutaj granatowym. Poziom pierwszy niech ma tutaj swoją metę. Poziom drugi będzie nietypowy, bo tu będzie meta. Miejsca, które przenoszą naszego kota do kolejnej planszy, oznaczone są u mnie kolorem niebieskim. I ja teraz nauczę go rozpoznawać ten kolor, tak żeby przenosił nas do następnej planszy. Bardzo ważne jest również to, że poza tym, że zmieni się tło, powinna być ustawiona pozycja mojego kota, czyli on powinien znowu wylądować w lewym górnym narożniku ekranu. Czyli jeżeli dotyka koloru, o, pobierzemy sobie teraz kolor ten tutaj, to ma się wydarzyć następująca akcja, czyli zmień tło na poziom 6, oczywiście nie będzie to poziom 6, tylko następne tło i tutaj idź do x równe minus 195, y równe 135. Tego typu sekcję duplikuję i dołączam do każdego skryptu, który odpowiada nam za ruch naszego duszka.
Czyli tutaj uznajemy ten krok za wykonany. Miejsca, które przenoszą nas do kolejnych plansz, zostały wykonane. Krok szósty to taki krok, w którym dodajemy postać złego ducha i ten zły duch będzie nam się poruszał w losowy sposób. Wstawimy sobie ducha. No niech to będzie ten duszek tutaj, tak? Zmieniam sobie jego nazwę na zły duch. Troszeczkę go tutaj zmodyfikuję. Dam mu tutaj ustaw rozmiar na 60%. Pozmieniam sobie jego kolory. Ten duszek tutaj będzie poruszał się po planszy i będzie straszył naszego kota. Duch może przechodzić przez ściany, zatem on nie będzie rozróżniał kolorów. Oczywiście warto byłoby tutaj sobie jeszcze jakąś pozycję jego startową wybrać. No może niech startuje sobie z tego narożnika tutaj z prawego, czyli z sekcji ruch wybiorę sobie teraz idź do tej pozycji. Duch pojawia się w prawym dolnym narożniku, no to teraz czas na ruch. Ponieważ duszek ma się poruszać w losowy sposób, ja sobie wybiorę może najpierw coś takiego. Obróć o 15 stopni i przesuń o 5 kroków. Zróbmy tutaj sobie klamerkę zawsze. Sprawdźmy, co nam się wydarzy. O, teraz nam się kręci w kółko. Tutaj nie powinno być 15 stopni, tylko tutaj powinna być jakaś liczba wylosowana, powiedzmy od minus 15 do 15, bo zobaczcie, co teraz się będzie tutaj działo. O, już nasz duch tutaj chodzi troszeczkę inaczej. Tak, teraz jeszcze dołożymy mu tutaj, jeżeli na brzegu odbij się. Tak, wystartuję ten skrypt jeszcze raz. A jest już coraz lepiej. A co by było, jeśli wybralibyśmy mu, tak jak w przypadku naszego kota, zobaczcie, kierunek obrotu na lewo, prawo. I tak chyba go zostawię. No oczywiście niech to nie będzie 5 kroków, tylko 3, bo wtedy nie uciekniemy przed tym duchem. Skoro postać złego ducha została zaprogramowana, ten punkt również mogę odhaczyć.
No to teraz czas na zaprogramowanie złego ducha tak, aby przy kontakcie z naszym kotem zabierał mu energię i wracał go na początek tej planszy. Wrócimy się do sekcji, tutaj do skryptów naszego kota i napiszemy sobie taki skrypt. Czyli kiedy kliknięto zieloną chorągiewkę, tutaj damy mu zawsze, jeżeli dotyka wskaźnik myszy, ale nie wskaźnik myszy, tylko zły duch, to w sekcji ruch damy mu idź do pozycji x równa się minus 195, a y równa się 135, bo to jest ta pozycja, z której wystartowałem. Słuchajcie, działa. Działa. Jestem tutaj cofany na tą pozycję startową. Sprawdzę tylko, czy jestem cofany na pozycję startową na pierwszej planszy, czy na tej, której wystartowałem. No, duchu, złap mnie. Tak, czyli teraz jestem wrócony na tą pozycję w tej konkretnej planszy i o to mi właśnie chodziło. Zrobię coś takiego jak powiedz cześć przez 2 sekundy, z tym, że nie cześć, a niech powie powiedzmy auć. Przez 2 sekundy i teraz przy kontakcie z duchem dodatkowo pojawi nam się o taki komunikacik tutaj. Energia to nic innego jak odpowiednia zmienna. Ja sobie to, co mi tutaj proponuje program, usunę, utworzę nową zmienną, niech się zmienna nazywa energia i oczywiście ważne jest to, żeby była dla wszystkich duszków. Na moich mapach nie ma mety w górnej części ekranu, stąd też energia może sobie tutaj spokojnie siedzieć. Na samym początku powiedzmy, niech nasz duszek ma 5 energii. Tak, czyli startuję z wynikiem 5. No i teraz przy kontakcie z duchem ta energia będzie zabierana, czyli jak już dotknie tego ducha, to zabierze tą energię, czyli zmienię energię o minus 1, no i przerzuci mnie do tego pola początkowego. Energia jest zabierana. Tak, ale też chciałbym dostawać tą energię. No i tutaj powiedzmy dorobię sobie jeszcze do tego mojego skryptu, który przenosi mnie do kolejnej planszy, zmień energię o 2 niech będzie, tak? Czyli w prezencie, jak przejdę do nowej planszy, to powinienem sobie tutaj, to moje konto zmieni się o dodatkowe 2 punkty energii.
Wszystko działa tak, jak powinno działać. Punkt siódmy wykonany. Czas na punkt ósmy, w którym tworzę sobie dwie dodatkowe plansze. Plansze pod tytułem Wygrałeś i Przegrałeś. No oczywiście plansza Wygrałeś będzie wtedy, kiedy ostatni etap uda mi się przejść, natomiast plansza Przegrałeś powinna się pojawić wtedy, kiedy energia dojdzie do zera. Plansza, gdzie wygrałem, to niech będzie plansza o nazwie Forest. Oczywiście zmienię jej nazwę na Wygrałeś. Natomiast plansza przegrana, no to tutaj mogłaby być jakaś taka ciemna. Tutaj niech to będzie ten to właśnie tutaj neonowy tunel, tak? I ta plansza niech się nazywa Przegrałeś. Plansze zostały stworzone. Tutaj jeszcze można byłoby coś napisać. Tu sobie wrócę do planszy numer 6, bo będę musiał zmienić ten kolor tutaj odpowiedzialny za metę. Jest meta oznaczona kolorem niebieskim i tutaj musiałbym sobie zrobić jeszcze w skryptach mojego kota kolejną poprawkę, czyli powinniśmy sobie zrobić zawsze, jeżeli dotyka do tego koloru tutaj, no to powinienem sobie zmienić tło nie na następne tło, tylko na tło o nazwie Wygrałeś. Tu sobie zduplikowałem fragment tego skryptu. Jeżeli dotyka koloru tym razem takiego, to zmień tło na Wygrałeś. Podejrzę sobie jak zwykle, gdzie ja w tej chwili jestem, czyli pozycja X, pozycja Y. Pozycja X niech będzie równe 0, pozycja Y niech wynosi minus 90 i tutaj damy mu jeszcze coś takiego w sekcji wygląd jak ustaw rozmiar na 100%. No, jak widzicie, te nasze skrypty się tutaj rozrastają. Przetestujemy, czy nam się uda przejść szybciutko. Plansza numer 2.
No jest. Jest nasz duszek, jest wszystko ok. Tyle tylko, że on nam tutaj oczywiście wylądował znowu na tej pierwszej pozycji. Tutaj jeszcze powinienem dać sobie w sekcji kontrola coś takiego jak zatrzymaj wszystko. Nie? Czyli idź do tego miejsca, ustaw taki rozmiar i zatrzymaj wszystko. Dobra. Zatrzymaj wszystko. Teraz powinno nam to działać już prawidłowo. Dobra, wystartuję jeszcze raz. Tutaj oczywiście usunę to, co jest niepotrzebne. I powinienem teraz tutaj dorobić sobie jeszcze skrypt, który powie mi, kiedy przegrałem. Kiedy kliknięto chorągiewkę, zrobilibyśmy sobie tak. Jeżeli tutaj takie wyrażenie mu damy, które uzupełni odpowiednio energia równa się 0, tak, no to wiadomo, zmień tło na przegrałeś. Tutaj możemy również wykorzystać sobie to tutaj, tą część, tak, czyli idź do pozycji środkowej, ustaw rozmiar na 100% i zatrzymaj wszystko. Dobra. Zawsze, jeżeli energia równa się 0, to jest przegrana. Sprawdzamy jeszcze raz. No, duchu, złap mnie. Energia równa się 0, przegrałem. Można powiedzieć, że nasza gra została wykonana w właściwy sposób, przetestowałem. No i co? No i koniec. Moi drodzy, to wszystko. Teraz jedyne, co muszę zrobić, to przysiąść tutaj do sekcji tła i zaprogramować odpowiednio trudne plansze.